Dzień dobry, witam serdecznie. Wróżka Aiszka. Dzisiaj chciałabym zrobić dla Was horoskop na przyszły tydzień od 18 marca na cały tydzień dla wszystkich znaków zodiaku. Chcesz posłuchać? Zostań ze mną. Witam serdecznie jeszcze raz. Już rozdajemy karty na horoskop dla Was, dla wodnika. Wodnik, 20 styczeń, 18 luty. Co go czeka w przyszłym tygodniu? Co go czeka w przyszłym tygodniu? Już sprawdzamy. Rozłożymy sobie karty po kolei: poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. A więc poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek i piątek. Poniedziałek. Dużo dobrego czasu, spotkania ze znajomymi, bardzo dużo entuzjazmu, energii, radości, fajne zdarzenia. Bardzo fajny poniedziałek, pełen takich naprawdę fajnych, pozytywnych emocji. We wtorek wodniki będą musiały przeprowadzić sobie taki rachunek sumienia, co jest ważne i ważniejsze. Przede wszystkim ta karta Sądu Ostatecznego mówi o tym, żeby jak najszybciej zająć się rzeczami, które są tam gdzieś w zaległościach. Musicie zrobić porządek, bo potem to się może pokazywać od tej strony, że będzie Wam trudno później wyjść z chaosu tych całych wszystkich sytuacji, które się dzieją. Także to jest taka karta, która Was informuje o tym, żeby zapobiegać. Trzeba zrobić porządki. Środa, niestety tutaj w środę możecie przeoczyć pewne ważne rzeczy dla Was. Relacje też mogą być trochę takie, że tak powiem, niefajne. Musicie tutaj, że tak powiem, zająć się tymi osobami, do których czujecie, najbliższe osoby, do których czujecie miłość, bo może być to zaniedbane, ktoś może mieć pretensje, wystarczy tak naprawdę porozmawiać, trzeba porozmawiać i zobaczyć, przyjrzeć się tym sytuacjom, bo być może coś będzie niewidoczne na pierwszy rzut oka, a trzeba się tym zająć w relacji. Relacje, tutaj przeważnie relacje, środa. Czwartek, trochę nauki, skupcie się na rzeczach, które musicie dogonić. Tutaj chodzi o to, żeby nadrobić pewne zaległości intelektualne, może trzeba poczytać jakieś książki, może się zapisać na jakiś kurs. Ważne, żeby tutaj troszeczkę podbudować swoją wiedzę. A piątek taki leniwy, płaczliwy, taka nostalgia, Takie, że tak powiem, taka hossa bessa, trochę może być właśnie takiego nastawienia, że tak powiem, takiego nastroju, że mi się nic nie chce i najlepiej to bym posiedział w domu. Natomiast też uważajcie na kłamstwa i manipulacje ze strony innych osób, bo to też jest czasami właśnie taka karta, która pokazuje wokół Was ludzi, którzy będą chcieli Was trochę coś tutaj naciągnąć, nakłamać, zmanipulować. Więc szeroko oczy, pomimo wszystko, szeroko oczy otwarte. To były wodniki. Teraz rybki. I co mamy dla ryb? Ryby. 19 luty, 20 marzec. Ryby. 19 luty, 20 marzec. I co dla rybek? I co dla rybek? Może tak to kamerkę przekręcę troszkę. O tak. I już sprawdzamy, co dla ryb. Ryby. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek i piątek. No i tak, rybki tutaj niestety w poniedziałek smutny, smutny, taki brak wiary w siebie, w swoje możliwości, taka karta bardzo mocno pesymistyczna. Wiele tutaj z rybek może cierpieć po rozstaniu, jakieś takie no, niefajna taka sytuacja, jeśli chodzi o psychikę. We wtorek całkowicie pomieszane cele, brak kontaktu z rzeczywistością. No, trzeba jak najszybciej wstać, bo jeżeli się zrobi taki chaos, jeśli chodzi o cele, to niedobrze to będzie na przyszłość, dlatego że się pogubicie. Poza tym też problemy z ustaleniem jakiejś celowości w rodzinie, to znaczy między partnerem czy mężem, żoną, takie rozbiegłe cele we wtorek wyjdą na jaw i tutaj może być trochę zgrzytać. Czyli no dobrze by było, żeby jednak porozmawiać z sobą i ustalić coś, że tak powiem, no na zasadzie nawet i kompromisu, tak, ale żeby jednak zrobił się tutaj w tej karcie porządek, żeby ten team wasz, no jakby koncentrował się na zadaniach i do jednego zadania, nie 20 tysięcy różnych innych pomysłów, tylko jeden najpierw najtrudniejszy wybrać i konsekwentnie do niego podążać. W środę macie tutaj spotkanie z kapłanką, czyli tutaj przywrócenie właśnie tej duchowości. Bardzo dobrze, że ta karta się dla Was pokazała, rybki, dlatego że to też jest informacja dla Was, że właśnie w tą środę odnajdziecie się po prostu po tym nieszczęśliwym poniedziałku i wtorku. Czyli trochę będzie czasu dla siebie, trochę dla swojej duchowości, trochę dla rzeczy takich, których musicie opanować, ale widać, zapanuje w tym równowaga i będzie też równowaga w dawaniu i braniu. Trzeba się troszeczkę skoncentrować. Kapłanka też mówi o tym, żeby się troszeczkę nawet zizolować, pogłębić swoją naukę, może trochę pomedytować. Na pewno zrobić wszystko dla ciała i duszy, dla siebie, nie patrząc już na inne istoty wokół nas, ale przede wszystkim zróbcie to dla siebie. Czwartek. Tutaj w czwartek, że tak powiem, będziecie troszeczkę latały w powietrzu jak Ikar, będą Wam się marzyły jakieś nowe lądy i nie wiadomo co. Dobrze by było, żeby w czwartek jednak osoby, które mają problemy z jakimiś uzależnieniami, jednak odrzuciły ten jakby pomysł na to, żeby w ten czwartek coś tutaj napić się, czy tutaj, że tak powiem, odprężyć, bo niestety w piątek macie czas takiej naprawdę intensywnej pracy, więc raczej tutaj żadnych imprez i tak dalej, bo później w piątek będzie bardzo duży problem, bo w piątek macie kartę sądu ostatecznego, czyli rachunek sumienia i ważne sprawy do podjęcia, które leżą w zapleczu na poczekalni. Może to się bardzo mocno uaktywnić i wszystkie problemy, które po prostu zostawiliście na później, tu w piątek jakby ruszą z całej pary i trzeba będzie podjąć decyzję. A jeżeli w czwartek po prostu sobie pofolgujecie, no może być to bardzo ciężki piątek. Także uważajcie na to, kochani. I głowa do góry, będzie dobrze. I teraz baran. I baranki. 21 marzec, 19 kwiecień, baranki, baranki, baran. I co my mamy dla barana? I dla barana. Co my mamy dla barana? Poniedziałek, wtorek, środa, Czwartek, piątek. No i tu baranki tak. Baranki w poniedziałek, jakieś życie żywiołowe, tutaj mogą być romanse, mogą być jakieś zabawy, takie, że tak powiem, nastawienie typowe poniedziałek i wtorek zabawa, nic konkretnego. Tutaj też macie taki moment takiego pokuszenia na zdradę, na takie, że tak powiem, pójście na całość. Alkohol, kobiety, mężczyźni, wino, zabawa. I tak to potrwa aż do wtorku, takiej właśnie, że tak powiem, uniesieniach właśnie takich zabawowo-rozrywkowych. Natomiast w środę no, ciężki dzień w domu, raczej pod kołderką i wyrzuty sumienia. Czwartek obudzicie się, że naruszyliście za dużo kasy, więc nie było to w porządku. I tutaj okaże się, że naprawdę mocno, mocno został naruszony budżet domowy. Natomiast w piątek obudzicie się z taką informacją, że dużo osób wie, co i jak, kto, co, gdzie, dużo plot, dużo niefajnych sytuacji. No i cały ten tydzień dobrze by było, żebyście przemyśleli to po prostu. Ten tydzień może być dla niektórych baranów właśnie taki. No może, żeby uniknąć tego piątku, ważne by było, żeby po prostu mieć jednak tą głowę na karku. Byk. Byk 20 kwiecień, 20 maj. Byk. Byk. Byki 20 kwiecień, 20 maj. No i teraz mamy byk 13 maj, 21 czerwiec. Byk 13 maj, 21 czerwiec. 13 maj, 21 czerwiec. I byk, byk, byk. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, piątek.
I tu macie tak, czwórka kielichów, czyli czas na zmiany. Trzeba wyjść ze swojego, że tak powiem, takiego przytulnego miejsca, takiej bezpiecznej przestrzeni, zacząć coś robić. Byki we wtorek mogą mieć duże problemy zdrowotne, łącznie z L4, czyli tutaj może być tak, że będziecie musieli być w domku, bo przez jakiś czas widać nie słuchaliście się własnego organizmu, może być to taka izolacja. Tutaj środa jest na przemyślenia spraw, które musicie podjąć działania i tak naprawdę karta wskazuje na to, żeby nie czekać, że ktoś poda rękę. Niestety tutaj nie poda, trzeba działać samodzielnie i naprawdę ruszyć tyłeczek i zacząć działać, bo nikt Wam nie poda ręki w tej sprawie. Trzeba samodzielnie być pewnym siebie, że dasz radę, bo dasz radę tylko samodzielnie. Niestety widać, że tutaj też relacje mogą być bardzo słabe. Ktoś na pewno tutaj Wam zrani serce. Być może wyjdą jakieś sprawy z ukrycia, które no, wpłyną na to, jak Wy będziecie po prostu się czuć. Niefajna karta na czwartek, bo tutaj widzę dużo jest ran. Natomiast w piątek no, brak ognia, brak chęci, także tak powiem, trochę to wszystko osłabnie, ale pamiętajcie jedno, nadal, czy jakby jest to karta w odwróceniu, czy nie odwróceniu, nadal jest to ogień, więc ma te ognisko być cały czas rozpalane, nawet jeżeli trochę przygaśnie, pamiętajcie, że to Wy jakby dokładając do tego ognia tworzycie siłę dla siebie, więc pozytywne myślenie i do przodu. Nie poddajemy się, kochani, nie poddajemy się. I bliźniaczki. Bliźniaczki, 21 czerwiec do 20 lipiec. Bliźnięta, 21 czerwiec do 20 lipiec. Bliźniaki. Bliźniaczki, co tam bliźniaczki będą miały? Poniedziałek zabawa, pieniądze, tutaj dzień, wtorek, środa, czwartek, piątek. No więc tak, dla bliźniaków dużo zabawy i fajnej energii w poniedziałek, też fajne towarzystwo, fajne otoczenie, fajne osoby. Może być tak, że naprawdę bardzo dużo pozytywnej energii nabierzecie w poniedziałek, dlatego że wszystko będzie szło z górki, łatwo, łatwo i fajnie. Także bardzo fajnie. We wtorek okaże się, że będziecie mieli pieniążki, które można zaoszczędzić i te pieniądze od wtorku będą do Was szły na oszczędności. Także warto, żeby wszystkie pieniądze, które się jakby rozpoczną od wtorku, oszczędzać przynajmniej przez 4 miesiące.
Potem w środę macie jakby pożegnanie się ze sprawami, które gdzieś tam w środku były i Was gnębiły. Odejdzie to wszystko, też odejdą, odczepią się ludzie, którzy są niepozytywnie do Was nastawieni i utrudniają Wam problemy, więc w środę to jak będzie taki po prostu boom i to się oderwie. Koniec tutaj łez i jakby takiego biczowania się po prostu. W czwartek bardzo dużo bliźniaków gdzieś będzie chciało wyruszyć w podróż, ale to też jest karta nie tylko podróży, ale też jest to karta, która pokazuje, że no, zwyciężycie pewne sprawy. Czyli jeżeli osoby mają sprawy w sądach, w urzędach, gdzieś jeszcze indziej, są to sprawy z dobrą nowiną, że się zakończy wszystko pozytywnie. No i w piątek nie wychodźcie przed szereg, raczej obserwujcie sobie konkurentów, przeciwników, osoby w towarzystwie. Zwróćcie uwagę na to, jak się wyrażają, jakie mają mimikę twarzy, jakie ruchy. Obserwujcie wszystko, a dopiero później zajmujcie swoje stanowisko. Nie wychodzimy przed rząd. Nie wychodzimy, to dla dobra waszego. Rak. Rak, 20 lipiec, 10 sierpień. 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 Raczki. Raki bardzo ładnie zaczynają tydzień w euforii radości, dużo we wtorek pracy, pieniążki, fajne relacje dla samotnych, bardzo fajne karty. W poniedziałek dużo euforii, radości, spełnienia, pewności siebie, wiary w siebie i tak rzeczywiście będzie pokazywał Wam astral. Wszystko będzie szło do przodu. Nie ma żadnego zatrzymania. We wtorek dużo pracy, motywacja, działanie, nowe pomysły, także tutaj do przodu bardzo mocno. A co za tym idzie, w środę będziecie mieli informację, że idzie do Was fajny pieniądz i po prostu to widać, co robicie i za to będziecie solidnie wynagrodzeni. Taką informację o podwyżkach czy awansach wiele raków dostanie właśnie w środę. W czwartek bardzo fajnie w relacji. Osoby, które nie mają partnerów, poznają. Tutaj jest karta Asa Kielichów, czyli taki dar z nieba. Natomiast osoby, które są w stałych relacjach, tutaj naprawi się, pokochacie się na nowo, tak jak odczujecie to, jakbyście byli znów w tym pierwszym momencie, kiedy były motyle w brzuchu i fajnie się działo. Także tutaj taki powrót do tej takiej pierwotnej miłości, do korzenia.
A w piątek fajnie, w piątek właśnie taka euforia dziecka, wszystko się będzie chciało, wszystko takie, no, nic jakiś, nie ma barier, nie ma przeszkód, wolna taka głowa, dużo pomysłów, no taka, że tak powiem, to też może być informacja dla raków, że niektóre raki po prostu w piątek nie pójdą do pracy i będą sobie już zaczynały weekend od właśnie piątku. No i teraz mamy Pannę. Panna 16 wrzesień, 30 październik. Panna 16 wrzesień, 30 październik. Panna i panna, panna, panna. Panny bardzo dużo informacji fajnych we wtorek, których naprawdę można zrobić korzyść. We wtorek, w poniedziałek, natomiast we wtorek tutaj też może być informacja o tym, że jakiś awans idzie, pieniądze i kontrola, znaczy tutaj jakaś wyższa pozycja, wyższe pieniądze, nowe kontrakty, nowe jakieś rzeczy tutaj w środę, także tutaj bardzo stabilnie, jeśli chodzi o finanse. Jakieś negocjacje, rozmowy będą przeprowadzane już w czwartek, więc już pewne decyzje po tym wszystkim zapadną. No i bardzo dużo pieniędzy tutaj do rozwinięcia. Bardzo fajny weekend, ale taki, że tak powiem, bardzo, bardzo dla panien, że tak powiem, taki bardzo biznesowy, bardzo biznesowy. Czyli tutaj są do ogarnięcia informacje, transformujcie te informacje, przemyślcie, wdrożcie się w te informacje, wykorzystajcie na maksa to, co przychodzi tutaj z boku. Cesarz jest informacją o tym, że to jest stabilność, fajnie, pozycja wyższa, a król Pentakli o wyższych pieniądzach, fajne rozmowy, no i tutaj na przyszłość dla biznesów duże pieniądze. Także dobre jakieś tutaj tak by postanowienia, które naprawdę tutaj dadzą rezultat dość dobrych, bardzo dobrych pieniędzy. Waga, 30 październik do 23 listopad. Waga, 30 październik do 23 listopad. I waga, i waga, 30 październik do 23 listopad. Waga. Wagi w poniedziałek wyruszą w podróż z dobrą informacją zakończenia wszystkiego tak jakby z sukcesem. We wtorek będą czerpały różne pomysły i z głowy, i takie złote olśnienia, takie cudowne przebłyski jakiejś nowych pomysłów. Tylko dobrze by było, żeby to wdrażać. W środę trochę popsute relacje w domu, ale nie do końca przy karcie gwiazdy, tak jak wcześniej. Tutaj dacie radę. To będzie taka chwilowa, chwilowa zapaść, dlatego że już od razu macie kartę słońca, czyli spełnienia radości, kreatywności, siły, zdrowia, także tutaj się nic nie przytrafi. Natomiast w piątek fajne rozmowy, rozwiązania różnych problemów, zakończenia sporów, także tutaj w piątek bardzo fajnie dla Was. I teraz Skorpion. Skorpion, 23 listopad, 29 listopad. Skorpion, 23 listopad, 29 listopad. Skorpion, 23 listopad, 29 listopad. 23 do 29 listopad. I Skorpion. Skorpion w poniedziałek fajne pieniądze do oszczędzania. Bardzo duże i fajne pomysły z rezultatem i z takim dobrą informacją, że to jest właśnie ten moment na to, żeby coś zmieniać, coś tutaj pootwierać okna, żeby coś wprowadzić nowego. Bardzo dobry jest wtorek na takie działania, jeżeli chcecie zrobić takie porządki. Też w środę pamiętajcie o tym, że nikt Wam w tych porządkach i w tych zmianach nie będzie chciał pomagać. Musicie to przeprowadzić na własną rękę z pełną determinacją i z pełnym poświęceniem i tak naprawdę to od Was zależy, co sobie w tej chwili posiejecie, to po prostu zbierzecie ten plon. W czwartek mam wrażenie, że tutaj wiele, wiele skorpioników będzie chciało jakiegoś relaksu, odpoczynku, czyli to też może być tak, że albo posiedzimy w domu, albo sobie zrobimy jakąś taką spontaniczną gdzieś podróż. I to może trwać już właśnie czwartek, piątek, który jest już takiej radości, sobota przemyślenia, nowe koncepcje, znów asertywne odcięcia, dobre decyzje. No a w niedzielę co? W niedzielę no tutaj poświęcenie sobie, swoim sprawom duchowym, swoim sprawom takiej trochę izolacji, może do nauki, może do przemyślenia, może do medytacji. Taki czas dla siebie. I wężownik, 29 listopad, 17 grudzień. Wężownik, 29 listopad, 17 grudzień.
Krążownik, równowaga, równowaga. Zobaczycie też, że nie było równego jakby podziału w dawaniu, odbieraniu, otrzymywaniu, więc sami tutaj radykalnie podejmiecie taką decyzję i doprowadzicie do takiej równowagi. We wtorek fajne pieniążki i dyscyplina i zrównoważenie i fajnie tutaj, jeśli chodzi o kasę. Środa niestety troszeczkę problemów w relacjach, ale to się też naprawi, bo zaraz jest Król Pentakli, czyli stabilizacja i konkretyzacja tego wszystkiego. No i tutaj piątek trochę taki, no taki właśnie melancholia, trochę takiego rozmyślania, trochę takiego szybowania gdzieś tam po niebie jak Ikar, ale też się oglądajcie na osoby, które gdzieś tam coś mają w ukryciu, bo to może wypłynąć. Dobrze, i strzelec, i strzelec, i strzelec. 17 grudzień, 20 styczeń. Strzelec, 17 grudzień, 20 styczeń. Strzelec. Poniedziałek. Poniedziałek ważny dzień, bo co zrobicie od poniedziałku, to w piątek ładnie, ładnie da Wam taki plon do zbiorów. We wtorek troszeczkę, że tak powiem, skoncentrujcie się tak na ocenianiu ludzi i rzeczy właśnie tak z pryzmatu takiego troszeczkę dystansu. Tutaj wprowadźcie też równowagę i dyscyplinę, opanujcie emocje. We wtorek bardzo mocno będzie to potrzebne. Środa jak najbardziej przyjazna wszelkim takim romantycznym spotkaniom, miłości, tutaj dużo takiej energii fajnej, czułości i takiego, no, takiego fajnego podejścia do partnera. Czwartek widzę bardzo dużo fajnych pieniędzy i to chyba już jest, zaczyna być w czwartek ten rezultat, który zrobiliście w poniedziałek pracy waszej. No i tutaj w piątek będą podejmowane decyzje jeszcze o nauce, o dyscyplinie i być może tutaj będzie podejmowana jakaś decyzja, żeby pójść na jakiś kurs, szkolenie, jakąś szkołę. I koziorożec. Koziorożec 20 styczeń, 16 luty. Koziorożec 20 styczeń, 16 luty. Koziorożec 20 styczeń, 16 luty.
Już sprawdzamy. 20 styczeń, 16 luty. Koziorożec będą rozmowy w poniedziałek, równowaga na wtorek finansowa i też widzę, że takie podzielenie się pieniędzmi, czyli tutaj być może jakiś dobry gest w kierunku osób, które potrzebują. W środę 7 pentakli, czyli nowe pomysły zasadzą, będą plony. Czwartek, no tutaj troszeczkę depresji, taka chęć ucieczki od pewnych spraw. Będą, że tak powiem, tutaj koziorożce próbowały się troszeczkę odizolować, więc nie przymuszajcie do jakiejś rozmowy i do uczestnictwa, bo to będzie drażniło tylko koziorożce, więc niech na razie sobie tam odpoczywają. No i w piątek widzę pieniądze, więc to, co się tutaj w środę zasiało, tutaj zacznie ładnie to pokazywać taką fajną perspektywę dla finansów na przyszłość. Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam serdecznie, proszę o lajki, proszę o subskrypcję, no bo żeby ten kanał się mój mógł jakoś rozwijać i żebym mogła tutaj z Wami co rusz się spotkać i podejmować jakieś nowe wyzwania, nowe tematy, to bardzo proszę, żebyście subskrybowali i dali lajki, komentarze też mile widziane. Zapraszam do kontaktu. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Wróżka Aiszka. Pa, pa!